Ryba po grecku. Ryba po grecku to dość szybka w wykonaniu potrawa, która smakuje zarówno na ciepło, jak i na zimno. Najlepiej komponuje się z pieczywem, ale również można ją jeść solo, bez niczego. Do przygotowania ryby po grecku użyliśmy ryby mrożonej, fileta z mintaja, natomiast możesz użyć innej ulubionej ryby. Do przygotowania ryby po grecku potrzebne są następujące składniki. Ryba, marchewka, pietruszka, cebula, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz, sól, mąka, przecier pomidorowy. W pierwszej kolejności obieramy ze skórki marchewki, następnie pietruszki, obieramy cebulę, odkrajamy końcówkę, ściągamy skórkę i siekamy ją w bardzo drobną kostkę. Następnie odkrajamy końcówki od selera i marchewki i za pomocą robota kuchennego kroimy je w takie wiórki na odpowiednim oczku. Kroimy w drobne elementy, na drobne elementy, takie kosteczki rybę. Kładziemy ją na talerzu, następnie będziemy ją obtaczać w mące, ale najpierw musimy ją popieprzyć i posolić z obydwu stron, także odwracamy ją następnie na drugą stronę i również warto ją posolić i popieprzyć. Obtaczamy rybę w mące. Następnie wlewamy olej i podsmażamy na nim cebulę do zarumienienia. W międzyczasie smażymy na rozgrzanym oleju nasze ryby. Warto dobrze je podsmażyć, aby były zarumienione, dość mocno zarumienione. Lepiej wtedy smakują. W międzyczasie możemy pomieszać cebulę.
I przewracamy kilkakrotnie ryby, żeby się równomiernie podsmażyły. Następnie do osobnego garnka wlewamy kilka łyżek, 2-3 łyżki oleju i wrzucamy pocięte wcześniej warzywa. To jest marchewkę i pietruszkę. I smażymy, czyli dusimy te warzywa, jednocześnie cały czas mieszając. Następnie dolewamy wodę i podsmażoną cebulę. I musimy tak mieszać i gotować w garnku do momentu, aż warzywa zmiękną. Kiedy zmięknie seler i marchewka, będziemy dodawać przecieru. Wcześniej jednak dodaliśmy ziele angielskie i liście laurowe. I nadal mieszamy i gotujemy. Dodatkowo jeszcze musimy posolić warzywa, można też ewentualnie troszkę popieprzyć i dodajemy rybę. Jeśli jest już zarumieniona oczywiście, dokładnie mieszamy. Następnie dodajemy przecieru pomidorowego. My użyliśmy przecieru pomidorowego domowej roboty. Jeśli chcesz mieć bardziej intensywny smak pomidorowy, to użyj klasycznego koncentratu pomidorowego ze sklepu. My dodaliśmy aż dosyć taki spory słoik tego przecieru pomidorowego. No i ryba jest już gotowa. To efekt finalny. Komponuje się bardzo ładnie, smakuje wyśmienicie. No i cóż, polecamy ten przepis. Zostaw komentarz pod tym filmem. Będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy.